Zbuduj swój skład marzeń w F C dwadzieścia pięć dzięki F coins kropka G G. Z kodem JAWAAN dostaniecie dziesięć procent bonusu. Link w opisie. W dzisiejszym odcinku plan jest jeden. Strollować Karolka do granic możliwości w repo, ale on nic o tym nie wie. Wraz z Puzonikiem i Gilathisem musieliśmy wymyślić coś, czym by się przejął. I wpadliśmy na mega pomysł. Troll doszedł do takiego stopnia, że aż zadzwonił do mnie w trakcie gry. I dosłownie myślał, że gra offline. Czy wyszło? Ocencie sami. Zostaw lajka, jeśli sprawiło ci to tyle fanu, co nam, bo na siedemset łapek instant kolejny odcinek z Repo. Subskrybuj, aby być zawsze na bieżąco i nie omijać mojego kontentu. A teraz zobaczcie sami.
Jak ty ku...
Headman Manior, Manior, Mini Mike,
parkujesz?
Pierwsza sekunda, Karolek już przeklął.
dawajcie, lecimy.
Nie wiedziałem, że już nagrywa, no co?
Stary, rzu- rzucam tobą w tą lampę błyskową, rozumiesz?
No czemu we
Przepraszam,
No, rzu
mnie? Ja nie
Mateuszku!
rzuć się.
przeklnąłem!
Ej, co to za te lochy?
Co to jest?
O!
No kur...
<laughs> Cześć!
No nie mogę, przestańcie!
W złym miejscu o złym czasie byłeś. No bo ty w złym miejscu o złym czasie przychodzisz.
No przepraszam, że z, wami, że z moimi przyjaciółmi chodzę, bo jestem obsrany i nie potrafię sam iść, no kurde.
Ja idę diamentem.
Ale nikt nie prosił potem.
Prawda.
Dobra, dwie minuty miało być, miało być dwie minuty, no i nie wiem.
To nie jest przekleństwo, to jest tylko...
Nie, wcale! Ja pierdzielę, ile można, ile można?
Ej, dobra, o kurde, kubek ekipy.
Nie, o, o. <laughs> Dobra, gdzie tu mogę wejść?
Tu nic nie ma.
No nie mogę nigdzie wejść.
<laughs> Możesz wejść sobie na na... Nic nie powiedziałem.
No, nie...
O, tu coś jest. Nic nie powiedziałem!
Ja...
Nie zamykaj.
Man, I'm dead.
<laughs>
Ej, dobra, tu jest krew, tu jest krew, stary.
To nie jest krew.
Co się dzieje?
To się nazywa okres samuraja.
Co wam się dzieje, panowie?
To się nazywa okres samuraja.
Poczekaj, <laughs> Poczekaj, Karol, bo coś im się ewidentnie dzieje.
A ja walę!
Co zrobiliście?
A bo ty...
Nic, nic.
O!
O, dobra.
Dobra, ośmiornica dala.
Ale poczekaj, poczekaj, zanim przejdziemy dalej, czas na coś błyszczącego, a mowa tu o skinach, co oferuje ci pirate swap kropka com, czyli mega wygodna oraz giga szybka wymieniarka skinów online. Zasady PirateSwap są tak proste, że nawet ja je rozumiem, a mianowicie można wymieniać skiny na ładniejsze lub sprzedawać je. Chciałbym ci dodać, że z kodem JAWAAN otrzymasz aż trzydzieści pięć procent więcej do twojego doładowania, a możesz tu płacić przez kartę płatniczą, Skrill, Google Pay, Blik czy chociażby krypto. Przejdźmy do wymiany twoich starych, przepoconych i znudzonych skinów na piękne, nowe, błyszczące cudeńka. Zaznaczamy więc te stare skiny, następnie dzięki rozbudowanej wyszukiwarce, która zawiera między innymi zakres cen, typ broni, odpowiedni float czy chociażby naklejki, jakie na broni mają się znajdować, odnajdujemy naszego upragnionego nowego skina, z którym powraca fan z gry. Następnie zaznaczamy tego skina, a na dole ekranu ukazuje nam się kwota, którą zostanie zasilone nasze konto na wykorzystanie do innej, równie cudownej skórki. Chciałbym również dodać, że Kwota w naszym saldo to prawdziwe pieniądze. Oczywiście transakcję trzeba zaakceptować, na szczęście wszystko przebiega bardzo szybko. Następnie przechodzimy do Steama i tu wysyłamy swoje stare skiny na rzecz tego nowego, cudownego. Teraz zostało nam tylko wejść do gry i cieszyć się jak dziecko z nowej zabawki. Dodatkowo na stronie znajdują się dwie mega zakładki, takie jak konkursy i osiągnięcia, gdzie za korzystanie ze strony są do zdobycia zupełnie darmowe nagrody oraz za wykonywanie banalnie prostych zadań bierzecie udział w konkursach o piękne skiny, które również są darmowe. Także wielkie dzięki dla PirateSwap za możliwość współpracy, a link do strony znajdziecie w opisie filmu. Życzę wam miłego wymieniania. Chyba ej, możemy jeść chill, Krystiantis.
Dobra, słuchaj, chyba jest czysto, chyba jest czysto, wiesz?
No, chyba już jest ciutko, wiesz. Ja to w ogóle stwora jeszcze nigdy nie widziałem.
Chyba jest czyściutko. Akurat tego, akurat kroiła marchewkę do zupy na dzisiaj na obiad.
<laughs> Tak, akurat marchew. O, w dupę, nie mów tak!
Co to za... Co ci się tak głos zmienił?
No bo tobie też się zmienia.
Dobra, oko się zamknęło, zniknęło, zniknęło.
Dobra. Ej, a ty, czy te oko widzi i pokazuje jej, gdzie jesteśmy?
Chyba nie, chyba nie tak działa, słuchaj.
Oby. <laughs> Oby nie, oby nie. Co?
Uwaga, Karolek chciał mi zwalić ja.
<laughs> Nie, nie!
Okej.
Love never lies, stary, love never lies.
Uwaga, uwaga.
Został! No. Ej, nie, nie, ale tak poważnie to został tam z babą i go ciacha pod łóżkiem spierdoliłem.
Nie. No i, do... <laughs> no i dobrze. Może akurat bananami będzie rzucał.
Ej, co to za mlaskanie w tle?
O, jest ten, kula. I like a cat G.
Iwan mi idzie, sorry.
No kur... Minus osiem hapsa.
Dobra, chodźcie, ja wezmę tą kulę, bo wam chyba nie idzie to chodzenie z kulą.
Iwan, dalej, dalej, Iwan, to jeszcze jest dalej do pójścia.
E? Ale my nie mamy wózka nawet widłowego. Mamy kasę ponoć, ale to ponoć tylko.
Ja pie... Ale się wydarłeś, stary, myślałem, że to ta, tamta przyszła już.
O nie, ja z tym iść nie będę, nie ma opcji.
Ktoś kula, ktoś miśka.
Dobra, no to ja biorę kula. Jestem kulawy, elo. Dawaj. Ej, tutaj patrz, nagle tyle rzeczy mi się pokazuje, a chodziłem tu i nic nie było. A gdzie jest ta?
Ej, wiesz co, jesteś takim...
Ej, no śmieciu
A gdzie jest
Można powiedzieć... O,
zajebany!
ruda?
można? Mogę powiedzieć, że...
To jest przypadek.
Możesz, druga minuta minęła.
Mo, mo, mogę? No to Krystian to
Tak.
Kurwa
<laughs> No bez przesady, no!
Niemiło, jak niemiło.
Ja nie mówię! Deletujemy, deletujemy.
No gdzie wyjdziecie, ale jest jeden.
No wiem.
No, ale chcieliśmy zobaczyć, co tam się dzieje na mapie.
O, o marchewka!
Niebezpieczna sytuacja, przyjacielu.
No kurwa!
<laughs> Jakie czerwone oczy mu się zrobiły.
Serio?
Serio, serio.
Naprawdę? Zgubiłem jajka?
Z dwojga złego lepiej w tę stronę, co nie, Fiona?
Ej, się... Ta, no, ty, ty to masz...
Młotek!
Ty wyglądasz jak Fiona, jak Shrek zielony jesteś, człowieku.
Ty wyglądasz jak...
Jeden z upgrade dla mnie.
No ja pier...
<laughs> Dobra, czekaj.
Mam padaczkę, padaczka mode, naprawdę.
<laughs> Dwie staminki, ciach.
Mam padaczkę, ku...
Wyglądasz jak...
trzysta min.
Dobra, jakieś wybuchy.
No zamknij tę mordę, bo wylecisz z młotkiem! Nie, do... Ku... Ty, ku...
Banda się kłóci.
Nie, bo mi H P...
Ja...
Ma H P zabierzesz, śmieciu zajebany.
W dupie cię mam, śmieciu garbaty.
Ej, dobra, bo już się, a potem mówi.
Weź wy...
<laughs>
Alej z tym talerzem! A jakbym wziął ten młotek ze sobą?
No to gówno, gówno śmietana. Dobra, start.
Nie będzie młotka.
Engine start, tu du tu du.
Tu, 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 engine kaput.
Engine kaput. Dobra, załóż gumę, dziadek. Czeka cię przeprawa przez...
Będzie, za co by, by, by się...
<laughs> Będzie jebane.
Au!
Będzie jeb... O kurwa!
Jedziemy. Iwan wcale nie odpalił miny, co ty? Jest, jest zastowana, jest git.
Eksplozja
Dobra, tu dum, tu dum,
Białe, białe, białe,
dupy jest wtedy.
engine kaput.
białe, mam, mam, mam.
Tu, dum, tu, dum, dobra. Co tu się dzieje?
Weź wieś Krystianka, bo on...
Dobra, wsiadaj mała. O kurde, wziąłem
Daj mi,
On miał...
ciebie.
baba, daj mi mieszany, mieszany na ciebie.
On...
Myśl... O w dupę.
Daj mi mieszana, da,
Podnoś to!
Kurwa, ej, po...
daj mi mieszana, bo
Ciąg to!
Delikatnie, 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 delikatnie,
pożałujesz.
Ciągnąć
O w dupę.
delikatnie, delikatnie.
mogę k***kę!
A Krycha, odłóż ten granat, debilu, tylko pomóż.
<laughs>
I się posuń! Posuń się!
Posuń się!
Gniotą go! Gniotą! Dobrze, dawaj na
No
Posuń się!
niego!
posuń się,
Dawaj!
Ratunku!
gniotku!
Posuń się!
Ratunku!
Posuń się!
Gugu gaga! Gugu
Wyciągaj go!
Posuń
gaga!
O!
się! Wyjmij go!
Gugu gaga!
Wyciągnęli cię, stary. Ej,
Dobra, ej, jaki...
Wyjmij go!
poczekaj. Dobrze, dawaj, dawaj w
Ała, śmieć!
Ła, kto mnie trzyma?
Pajzona teraz! W Pajzona! W Pajzona teraz, dawaj!
Zostaw mnie!
Dawaj!
Ej!
Spierdzielaj!
Ostrzegam!
No i we mnie, no ja pierdzielę.
Ostrzegam, uspokójcie się, dzieci. Ostrzegam.
Idziemy.
Ostrzegam! Osz... O nie.
Idziemy, Iwanku.
Nie, proszę, odłóż mnie.
Eksploracja. A to nie ma co eksplorować.
Wcale nie mam, wcale nie mam dwudziestu centymetrów.
Co to, co to jest napisane?
Proszę cię. Ej, run. Ej, to biegnij, stary. Biegnij, uciekaj, uciekaj, proszę.
Biegniemy.
Ej, bo padniesz, bo padniesz mi tu, uspokój się. Za, za w nastoletnim wieku słabo.
Co się k***a dzieje? Odejdź!
Idziemy!
Zostaw!
Dobra, nieważne, nieważne.
<laughs>
Idziemy tu teraz.
Szukam, poszliśmy na duchy, fasmofobia, ty.
O, jest ten. Weź kompas, kompas do dupy Iwana.
Ej, dawaj do niego. Aaaa! Nara, śmieciu.
Iwan, otwieraj drzwi.
Ej, dobra, czy w tych schowkach może coś być?
Tak, może być twoja
Dobra, ej, mamy dwa koła, idziemy odwieźć.
Tak.
Odwieźcie
rodzina
Co?
traktor.
adopcyjna.
O, ty śmieciu garbaty.
Ale poczekaj, możesz zebrać, co jeszcze tu jest i potem dać
No i ku...
Nie, zamykaj mnie.
rękę. Masz coś?
Dobra, mamy problem. Nic tu nie ma, stary.
No musimy znaleźć drugi extraction, tu w prawo.
Kompletnie. Engine kaput, tudum, tudum.
O.
Odpalił. Tu jest Zygmunt. Ziggy Ziggy. O kur... A jeszcze te małe śmiecie. Po kolei, żeby nikt dwa razy w p***lu nie dostał.
Kubek ekipy mam.
O kur...
O nie.
Po jednym na kark.
Ej, gdzie tu się szło, bo się zgubiłem.
Ty kur... Kurczaczku. Kurna. Nara!
I co teraz?
No co, do Zygmunta idziemy, nie? O. O kurna, zawrócił. O! Engine kaput. Dobra, bejtuję go, bejtuję go. Gdzie on poszedł? Gdzie jest Zygmunt?
Nie wiem. Nie wiem.
Ty Zygmunt zniknął.
Nie ma go tu, nie ma.
Był tu. Ej, był tu, co jest? Widzowie, zgubiliśmy Zygmunta. Mieliśmy Zygmunta.
Starego? Zygmunt Stary Wazon?
Ale z shotgunem?
Twojego starego, uspokój się.
Shotgunem?
No twojego starego, mura tam.
Stój, stój, stój!
Dobra, przestańcie się kłócić czyjego.
Dobra, twojego młodego synu.
Jest bezpiecznie.
Dobra, to ja mam tu kulę. Ej, druga, druga kostka!
Dobra, o! Wrzucaj, wrzucaj!
Dawać kość! Ta droższa, lepsza.
Ej, droższa jest, droższa. Ona ma zaokrąglone rogi.
O, kula!
Do góry, do góry, do góry. Nic nie widzę.
Kula daje fula.
Mogę puszczać? Puszczam to.
Ty się... Sp- Czekaj, jeszcze kula!
Puszczaj, puszczaj. Dobra, jest git, jest git.
Kula daje fula.
Jeszcze kula, kula, zsij rurę, dobra.
Ale czekaj, może coś jeszcze zbierzemy.
No to szukajcie.
A było to jeden na dwa do...
Ej, mam Starą, wybitną księgę ze wzmi Javelina. Czekaj.
Masz, masz, sta- masz swoją starą?
No si...
Co ja słyszałem?
Czekaj, bo ja podjadę, tylko nie będę jeszcze wrzucał.
No właśnie nie wiem, co on tam gada, ale coś dziwnego. Też tak...
A tu na dole, a tu na dole masz jak wchodzi w tego, w klejnot.
Ja p***dolę. Czy jest Zygmunt trzeci sznurówka?
Zamknij ryj z tym Zygmuntem. Co cię to interesuje?
Zygmunt trzeci Waza, dobrze gada. Że Wazek.
Dokładnie.
Ej, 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 ej,
W, Zygmunt Wazowi.
Daj tu, od tej strony, od tej strony.
ej. Ale tu, chodź.
No puść małpę, ty kurwo!
Chodź to, frajerze.
<laughs> Rozbił debil.
Kur... Bo się po, pobije nam tamburyn z... No nie wiem, zabiję mu. Pięknie jest, pięknie, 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 pięknie. Teraz trzeba rzucić tylko.
Ładnie, ładnie, ładnie.
Wazon!
Raczej...
Dobra.
Nie wierzę.
Czekaj, czy rozjebie czy nie?
Ile mamy siana?
Wszyscy żyjemy.
dwadzieścia sześć koła.
Rozjebie czy nie? Czekaj, rozjebie czy
Jak to się stało, że my
Patrzcie, jak
nie?
wszyscy żyjemy?
leci.
Ej, le...
W dupie.
O kurde, dobra, lipa jest.
Cześć. Mogę tu gdzieś... Dobra. Chodź, kurna. Kurna, krzychu. O kurna, więcej. Odrzuciły się na mnie! Dlaczego ciebie nie biją? Dobra, złapałem je. Kurwa! Jak kurwa? Zygmunt trzeci Waza. O, idzie, idzie, pa!
Czekaj, Karol nie widzi?
O kur...
<laughs> Dobra, a ten się kitra już pod wazą.
Ja tam nic ze światów. Wszyscy zginiecie, to se pójdę.
Aha, <laughs> jaki śmieć. O, Krystian ginie, ja.
Is not living.
Dobra, sprawdźmy.
Christian żyje, Christian żyje!
O, głos ze światów nam... Tak, Krystian nie żyje, dobra, dobra. Nie, bez...
O, wzięli mojego headshota.
Nie wracam.
Weź go.
<laughs> Śmieć.
Trzeba brać. Chodź. O, jest krycha, cześć.
Siema. Iwan właśnie te gnomy rozwalał, po czym zaczął, zaczął się drzeć, a wyszedł ten drugi.
Znęcajmy się nad nim. Weź go zostaw.
Dobra, no co one tu robią?
Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy,
Nie wiem,
No
jedźmy,
dawaj je, dawaj je.
odpalcie, to przecież ja zaraz życia nie będę miał.
jedźmy, jedźmy.
Dawaj do ryja, je.
Dobra, no to ja... Jadymy, jadymy, dur!
Jednego.
A potem ja wam wezmę ciebie.
Ja se wziąłem y, turbulencję.
A ja se... <laughs> No ty
Ej.
A ja, a ja se buty kupiłem!
ma to.
Ej, a o co chodzi z tym?
A ja se buty kupiłem.
Ej, to jest niemożliwe.
Tak, załóż kaganiec.
O!
A dajcie jednego stuna. O, szok.
O kurwa.
No
Przepraszam.
To jest...
kurwo!
Biorę to na klatę.
No nie mogę!
Szybko wysadziłem.
Kur...
<laughs> Wyjebał mi w ręce. No ja skąd ja miałem wiedzieć, jak to jakieś takie gówno?
Przysięgam, odstrzelę ci dupę, odstrzelę ci dupę zaraz.
Ej, jedzie wózkiem w powietrzu.
O! Tydin, tydin, engine kaput.
Widziałeś to?
Pokój.
Ale brudno.
U!
Herma świat.
Jak u Iwana w domu.
Ej, nieprawda. Co to, co to się śmiało?
Puść ten wózek. Po, o, o.
Nie stałeś.
Dawaj, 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 telewizor!
Ty, przetargam go chyba sam.
Coś tu się śmieje. Pomogę ci, nie będę śmieciem.
Nie wiem, coś...
Nie będę jak Karolek.
Pa, pięć, pięćset! Pa, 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 pa.
No i git, już mamy. Nie! Nie strzelaj do mnie.
Strzelam w ciebie.
Myślałem, że celowałeś mi prosto w ten, z odblokowaną bronią, człowieku.
Chciałem ci pokazać, że patrz, zobacz jaki ładny. Jakbym chciał coś tu zrobił tak. O.
A.
Żartowałem.
Telewizor można wziąć, nie?
Zamknij, mamy Bogdana, chodź.
<laughs> Bogdan Wenta, nie mogę.
Cześć, cześć, stój, jest wózek, jest wózek. Spróbujmy na wózek położyć i przewieźmy to.
O nie.
O nie, wózkowy przyjaciel.
Idealnie, co? Puszczaj! Jest! Kur...
Patrz. Ręka mu łamie, rękę mu łamiesz!
Pomału! Ej, dobra,
Nie.
Ale ryjem po ścianie, ryjem po ścianie!
eskortujemy.
Dobra, on i tak nie żyje. Powoli, powoli, powoli.
On nie ma, nie, tra nie traci wartości w ten sposób, tak?
Ryjem po ścianie. Ja!
Ej, da się...
Dawaj, dawaj, idziemy, Rudy. No kurwa!
Nie! No i widzisz?
<laughs> To nie moja wina.
To nie moja wina. To nie moja wina, to on tak robi.
Ta, niestety.
Walkę głąbów?
O ku...
O kur... Co to? O, ja idę, cześć.
O, dobra, Slenderman. On
Cześć, pa.
Slande, slande min.
nic nie robi, on nic nie robi, patrzę na niego i tyle. On zaraz zniknie, nie...
O kur... Nic nie robi, no fajnie.
Nikt na niego nie patrzył!
Czemu na niego patrzyłeś, Iwan?
Iwan na niego patrzył!
Nikt na niego nie patrzył, ja patrzyłem pod nogi mu, a to spojrzałem mu nagle w mordę.
On się może zrespić teraz. Gdzie jest jego głowa?
No to on zabija wtedy.
Masz jego głowę?
Kurwa bana.
Czekaj.
Bogdan Wenta, Bogdan Zwentowa.
Aha! Nie, dobra, Krystian, to jest... Czy to ty masz za skaner? Jeżeli masz skaner extraction, to jesteś śmieciem, bo powiedziesz, to co masz?
Nie mam.
No diament.
Pokaż co masz. Pokaż, jeden, dwa, trzy. Wiem, że masz skaner.
Deptak.
Wazon, wazon. O kur...
No, was zaraz będziesz miał wpany, że tak powiem.
Ale mam wazon.
Hm.
No, zajebisty was.
Ja p***dolę. Jebany wazon, kur... Porcelana z temu.
Tak, wiadomo, bez wózka, bez wózka, wiadomo, oczywiście.
Mam telewizor.
Ty, jaki telewizor ładny.
Idź go wwieź.
Czemu on się chowa? Aha, wyciąga. Kur...
Kurwo. Aha, bo to ta waliza jebana.
<laughs>
Dobra.
Iwan, oglądasz mnie pewnie tak. Ja ci powiem tak. Zostaw suba, widzu. Mega.
O! Jedyny, jedyny normalny, ja pierdzielę.
O kurwa, jaja chuj.
Mati, co to robi? Co to robi, Mati?
O, goni go mały...
O kurwa, ja wiem co to robi. Mati, ja wiem co to robi!
To może nie prowadź tego do tego, może go do...
Zamykaj drzwi za mną, debilu! Co ty robisz?
O!
<laughs>
O, jest! <laughs>
Din, din, din.
Jeszcze flashem na koniec. Mała kraksa.
Dzieje. Iwan pamięta.
O kurwa, o kurwa, dzieciak idzie, dzieciak idzie!
Jaki gadasz tego potem?
Zębatis.
Dawaj, dawaj go! O ziemię! Dawaj! Szmulem o podłogę!
Ale to jest nielegalne w pięciu koło!
Dawaj!
<laughs> O nie.
Gdzie jest głowa? Gdzie jest głowa Iwana?
Dobrze, byłem więcej warty niż ten dzieciak.
Nie zdążyłeś.
No.
Ja pierdolę.
Gdzie jest głowa? O kur... Pojawił się ten. Gdzie jest głowa Iwana? No wózek tu gdzieś był.
A, bo we wózku jest jego... To jego tu jest.
Tak, no o tym mówię, że w wózku jest jego głowa. Karol coś tam rozwał, widziałem.
Iwan.
Pieprzone wiedźmy.
Iwan, nie przejmuj się.
Dzięki, Puzonik.
Iwan, nie przejmuj się.
Czekaj.
Iwan, nie przejmuj.
Próbuję z tym, ej, próbuję, posuńcie się, uważaj. Puść, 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 puść. O, zajebiście, jak, jaki skill.
Brawo. Iwan, nie przejmuj.
<laughs> Obronną ręką, widzowie.
Dobra. Jest G G.
Dobra, jeszcze Iwan?
Postarali się chłopaki, postarali się.
Iwan!
Jest!
Postarali się chłopaki.
Ej, Iwan, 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 Iwan!
Jedyny... Tak?
Iwan.
Nie rób mi nic. <laughs> Widziałem to, widziałem to. Widziałem, ja was obserwowałem bacznie.
Eee,
No kur...
jest cała ekipa, ja mam...
nie ja znowu, proszę!
A rzut dzieckiem.
Coś eksploduje?
Dobra, wiecie co? Ja...
Dobra, wysadziły się, idiotki.
Kto zginął? Ej, ale
Wszyscy.
Nikt.
wybuchł Iwan, czy nie? Nie, Iwan żyje, patrz jak patrz jak ma...
Nie, Iwan żyje, tu siedzi.
O,
Jaki skampiony dziad.
O kurwa!
o kurwa!
No witaj ten granat!
No
O!
Tidim, tidim, <laughs> ha.
Kto wysadził ten granat? Co za debil wysadził ten granat?
Nie ja.
O ku...
O kurwa, Chryste, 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 Chryste.
Wskakują to! Wsk
Chryste, Chryste,
Na szczęście żyje.
Iwan
panie.
Na, szcz-
żyje!
Kurwa,
na szczęście żyje.
Kolejny! Idzie kolejny!
jeszcze jedna idzie!
Weź mu w końcu, rzuć nim, rzuć mu do dupy! Kuźwa! Wypieprzaj, dziadu karmazynowy. Kolejnego za pysk do ziemi.
Dobra.
Co?
Ej, dobra, biegnijmy, biegnijmy, naprawdę, nie?
Ja dole!
Nie, Iwan, umarł!
Wskakujcie tu, wskakujcie tu szybko, wskakujcie, wskakujcie do wózka!
Kurwa ma.
Czekaj!
W wózku je! Zabierajcie je sobie! Śmieciu garbaty.
Ej, to mój tekst. Śmieć garbaty to mój...
Gugu gaga!
Ugu gagi gugu.
Nie, bo ten łeb Iwana trzeba wieść.
Jest krycha? Wózek, zastawiłem ich! O, nie patrz mu w gałki! Nie!
<laughs>
Żyję, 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 żyję.
No, to nieźle, nie patrz mu. Chodź, Pajzoni, będzie w porządku.
Mam to.
No.
Ja pier... Powiem ci tak, głupio wyszło.
Ma ten se czeka, dzięki.
Dawaj, dawaj! Gdzie Puzon?
Ja, Puzon chyba przeżył, sprawdzę.
<laughs> To chyba
Górę
Nie, debil!
przeżył.
idziemy teraz! Karol, Karol, spójrz na to!
Panowie, ja potrzebuję H... H P.
Ale ja jak...
Miał full?
Tidin, tidin.
Miałem k***a full H P.
Ej, teraz są trzy, tak
Powiem tak.
O!
sądzony?
Ile siana.
No nie zjadać tego, no wy kurwy też chcę coś pokorzystać.
No ja miałem jeden H P.
Też.
Ja też mam jeden H P.
Dobra, sta startować? No mam.
Jakiegoś
Dobra, ej.
Ej,
flesza czy coś?
On odpalił!
przepraszam! Weźcie! Sloty! Sloty!
Jaki ty jesteś, kto jest takim głąbem?
Co wy robicie? To odpali znowu.
Kto to odpalił?
Karol! Karol!
Ta, na pewno!
Przecież widziałem! Mam nagrane!
Dobra, dobra, mamy to, mamy to, mamy to.
Kto to napisał?
Nie, no to byłem, to byłem ja. sześćdziesiąt, no je.
A <laughs>
Damn.
<laughs> M C Janek!
Damn.
M C Janek też
Trzy punkty!
Ej, Karol, poczekaj, poczekaj.
był konfidentem. Kto to napisał?
Nie, nie. <laughs> Ale co jeszcze dwadzieścia pięć,
Co tam napisał?
Dobra, pany, bo tutaj...
co jeszcze...
Ej, od razu dzban!
Dobra.
Zajebiście!
Ej, dawaj to!
No, dzban. Karolek wy...
Kurwa, mówiłem, dawaj to, się podniecasz, popie, jak żuk na drożdże, ciąg to!
Wyszedł i od razu dzban. O kuźwa.
O kurwa, dobra.
O.
Ty, ej, my już mamy punkt spełniony chyba.
Ta, mamy punkt, no.
Tak, dwadzieścia
dziewiętnaście
dziewięć,
koła.
osiemset.
dwadzieścia.
A to luz.
dwadzieścia koła, ciąg, ciąg, kichę.
Ty, ale uważajcie, bo to może wybuchnąć też.
Cza!
Siedzi! Co?
Mati, chodź do mnie. Mati, chodź do mnie.
Gdzie jesteś? Góra!
Ej, bierz kasę, kasa do worka.
O, czekaj,
No.
Ej, kasa do koszyka?
Ta, a ty idziesz do pisiorka.
przeskocz tam, przeskocz tam.
Tak, do koszyka. Podstaw wózek.
No, mogliśmy te dwa strzelać, no, lipę tak szczerze.
O, w dupę, słonia.
Dobra, zostawmy to tak, puśćcie to.
Nie, no bo nie przenieśliśmy, nie przenieślibyśmy dwóch w czasie. Ale tak, żeby
Stoi.
W drugą stronę, teraz to
pionowo był.
No, przejedź <laughs> przez
obrócić, obrócić.
Dobra, jest git, się jest, ładnie
drzwi, jak... Mm.
Ej, dobra, pomóżcie mi to przysunąć.
jest, koła.
Ej, ale to trzeba jak regis, profilem, profilem.
Dobra, ej, czekaj, bo to trzeba...
Ale to, to zostaw to na razie, sprawdź.
Tu, stój, Iwan!
A.
Jest, siedzi.
Dobra.
Czekaj, trzeba to podnieść, podnieść to do góry.
Kur... Dobra, jest, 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 jeez.
O tak.
Szkielet czy wazon?
Gówno.
Nic, nie noś tego tu! Nie mamy miejsca już!
Kaczka idzie, ja ją, ej, uwaga, ja ją trankuję, wy ją podnosicie we dwójkę i ją strzelacie. Gotowi? Trzy, dwa, jeden.
Kur...
No ale do góry i walcie nią o ziemię, dawać!
Ja walę!
Raz, dwa, trzy!
Raz, dwa!
Raz, dwa, trzy!
Один, dwa, trzy! Один, один!
Raz, dwa, trzy! Dobrze!
O, dobrze, i mamy kulę za dwa koła, brawo!
O! No, один, dwa,
Gdzie
Zakładka.
trzy.
posadzicie? To nic nie ma, musimy dalej iść, no.
Zaraz będą problemy.
Będą problemy, na pewno.
I tam zawieźmy to.
O.
Nie da się z tym jechać.
Dawaj, po, poprawmy, poprawmy, dawaj.
Nie da się z tym jechać, stary. Dobra, może ty lepiej prowadzisz po prostu. Może masz G-klasę i potrafisz lepiej prowadzić. Wiesz, o co chodzi?
A, tylko oni postawili tutaj to gówno jeszcze.
Ej, czemu tu jest rudy z klanu? Nie, Marsjanin to najgorzej, bo on zawsze mnie w***ie. Dawajcie ten extraction zone.
Dobra, zostawmy to tu na razie, zostawmy to tu na razie.
Zawracamy, stój, stój z tym, stój z tym, stój z tym.
Zawracamy!
Czemu?
Jest, są dwa
Co jest?
A co tu?
potwory, dwa potwory są. Jest
A,
Jakie?
duży ten.
gruby! O, dwa ze
Ja za nim
Tego, tego się nie da,
sobą idą.
jest Marsjanin.
tego...
Dobra, czekaj, czekaj.
Marsjanina, Marsjanina się da, ale tego się nie da. Odsuń się, odsuń się, granat! O kurde.
Panowie!
Dobra.
Dobra, Marsjanin zajebiście. O!
Jest!
O!
Ten drugi nie zginie, ten drugi nie zginie.
Jesteś
Ten drugi nie
A, dobra.
śmiertelny?
zginie!
Ale to stun!
Ale, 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 o Jezu, jakie bączki robi!
Dobra, spieprzam, bo zginę jak zwykle.
On, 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 jego się nie da zabić.
Patrz, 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 bo to stun na chwilę jest. Popatrz, on zaraz wstanie, on zaraz będzie chodził normalnie.
Typa, ja, ja idę, idę go walnę tempa.
Patrz, jak miauczy.
A tym go walnę.
O, o, walnąłeś, no. Ło! Rozpieprzył koronę, no co za brudna świnia.
Dobra, to chyba się nie opłaca go bić.
Ej, mam puchar dla ciebie! Puch...
<laughs> Przejdzie? Ku... Nie wszedł.
Nie, nie aktywowałeś miny.
Aktywowałem, ale nie wszedł. Ty, on nam zniszczy tą.
Nie, on chyba nie, on tego nie rozwali chyba.
Rozwali.
Ej, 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 chłopaki, mam puchar super
Pa!
No mamy mały problem.
geja dla ciebie.
O, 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 o.
Weź go zbejtuj! Zniszczy nam szafę!
Walnij go, walnij go tym, Karol, walnij go tym pucharem!
Mi tym! Jebnij. <laughs>
No walnij go tym pucharem! Co ty, o! Uciekaj, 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 uciekaj!
O. <laughs> Nie! Ta kaczka mnie...
O, o.
W... Nie no, nie sięgnie nas chyba, co?
O!
Sięgnie.
Nie sięgnie nas.
Jak? Jak on nas sięgnął?
Hm.
Ja p***dolę.
No. <laughs>
Ciekawe było to agrowanie, muszę przyznać, ciekawe.
Ej, szczerze, to jest najmocniejsze gówno. Najmocniejsze gówno, jak on tak może.
No tak, mówiłem, że tego się nie da zabić, to nawalacie jakimiś...
Ja się boję, jestem sam czy nie?
Karol chce go zabić.
O, Karol, to się czeka, on będzie walczył.
Coś jest?
Tak.
Karol, Karol już szuka nowego Velara.
O kurwa, wagon nowosybirski.
No. <laughs> Velar, Velar.
Patrzcie, nowy Velar, ho!
Velar po roku w Rosji, kurwa.
Otwieraj to, kur...
Po co to?
O ja dole.
To nie.
Velar.
O kur...
Świeżo umyty, na gąsienicach jeszcze.
Chłop nawet wsiąść do samochodu nie potrafi.
Ej, sam jestem czy nie? Halo?
<laughs> Nawet nie mówcie mu, niech będzie niespodzianki.
Halo?
Nie, no właśnie, niech zrobi coś tam, pokażę. Może mu powie, że może się...
O, on robi to samą taktykę co ja, będzie walczył z tym
<laughs>
Chodź tu.
potworem.
No, jeszcze jak przyjdzie Marsjanin, to już w ogóle engine kaput.
Co on robi?
Co on odkłada?
<laughs> Odłożył na
<laughs>
O Jezus Maria.
potem!
A, jest! No.
No dobra, Karol umiera.
A, jest!
Dobra.
Marsjanin! Mówiłem.
I ma piłę i zostawił ją.
O, no to super, po... no to ginie. Ale jak będzie wydawał dźwięki, to przyjdzie i go złapie.
O.
Chodzi.
<laughs>
Tryb kadłubek, tryb kadłubek.
Jak on usiadł w rogu, ty! Jaki pampers, nie mogę!
Ja to.
Dawaj tą piłkę.
O, już ma dwie rzeczy tu. Karol, Karol w ogóle ma tak, że poszedł sobie chyba na koniec i liczył, że właśnie znajdzie.
O,
Jak on
A, w sumie
Trzy i pół
to przejdzie,
on ma, on ma
kloca.
jak on to przejdzie,
piętnaście koła tylko, ale musiałby głowę kogoś mieć.
Ta.
jakby go jumpscare'ował.
Ej, wy żyjecie?
Nie odpowiadajcie mu, nie, nie odpowiadajcie.
Tak. Żyjemy! Żyjemy, Karol!
Halo, kto żyje? Ja robię się zesram ze strachu.
Ja... Czekajcie, czekajcie.
Ja zai.
Ja jestem ciekawy, co on zrobi, jestem bardzo ciekawy, to jest taki eksperyment społeczny trochę.
Ja też. Ta, eksperyment społeczny, robimy eksperymenty.
Ty, ale patrz, talerz za dwa pięćset z nas, ty, on to zrobi. Proszę
Ty, bez
To jest talerz w kolorze
nas piłeczkę.
kitu, ale wy...
Karola. To jest talerz w kolorze Karola.
No to
Ale on nie zna, nie
Tylko on
musi go zajść.
ma tego.
zrobi, ale nas i tak nie zrespi.
Bez kitu.
Ale wiem, on wie, gdzie my umarliśmy.
Ej, wy żyjecie czy nie?
<laughs> Nie odpowiadajcie mu, proszę.
Ja
<laughs> Żyjemy.
On tak, on
Na górze może chyba, może tam chyba na górę
O, już.
tak, on tak pomału nosi te
wejść, ale... To jest za pięćset.
<laughs> Pomału, no.
rzeczy, co je?
Tak z dwie godziny odcinek potrwa, no.
On tak strasznie pomału gra.
Na Discordzie chyba będzie gadał.
Ale... <laughs> Ej, poprawiam słuchawki. O, idzie.
Ja mam wyciszone.
Zabiję ich. Kur... nie odpowiadają mi. Jezus Maria, zostałem sam. Jestem przy drugim extraction poincie. Robię zaraz dziesięć koła.
On odcinek robi, dobra!
On, on ma tak, on ma tak, on ma tak.
I z rury.
Dziennik, dziennik, dzień czterdziesty ósmy.
Ta, bez kitu.
Noszę pierścień za pięćset dolarów, żeby ożywić kumpli, którzy nie wiem gdzie umarli.
Bo on stary w sześćdziesiąt seconds za dużo grał, wiesz o co chodzi?
On wraca do tego samego pokoju, on do Velara wraca. To jest uzależnienie od samochodów.
Co on ma?
No to jest pod tabem, debile, mapę, mówiłem wam.
Ja, tu jest mapa?
Aha, jest mapa.
No, siedem razy wam powtarzałem.
To jest mapa w tej grze.
Mówiłem, że
Aha, to ja nagrywam
Ja.
robicie bagno i nie słuchacie.
drugi... To ja nagrywam drugi odcinek bez mapy, ele elegancio. Jest blisko, jest blisko.
Prawo chyba, albo w, le w lewo.
W lewo, w lewo, idź w lewo, śmieciu!
Ty, lewo, lewo, lewo jak pójdzie, w lewo jak pójdzie, błagam.
Nie, szafki nie otworzył, szafki nie otworzył.
<laughs> Pa, tu będzie
Dobra, idzie, idzie, idzie.
Kubek znalazł.
czerwony.
Zaraz będzie, zaraz będę to ja, ja jestem tutaj na prawo.
Będzie z kubkiem szedł. Jest mina, ktoś nie aktywował tej miny właśnie. Nie tu! To nie tu.
Nie, tu Python jest.
To jest moja piła, to jest moja piła!
Tu.
On ma kubek za dwa czterysta, bierze piłę za siedemset dolarów. Ale on jeszcze myśli, że chciała.
Ale to nie zmienia faktu, że głów nie, wie, nie wziął ani jednej.
On znajdzie zaraz, bo on nie widział ich.
To jest za tysiąc, no.
Nie.
Dobra, tysiąc sto, to jeszcze nie zespi.
Nie, no debil. Ale on nie będzie nas szukał.
Nie no, jak, ej, nie, jak on, ja ale jak on to zrobi
sto procent, że on nas nie będzie szukał.
Ja uważam, ja uważam, że on przyniesie ostatni przedmiot.
bez tego, bez nas. O kur... kaczka.
Położę po prostu.
A nie, kaczka chill.
O nie, kaczka.
On to nie jest.
Dobra, dobra, dobra. On znajdzie go.
Papa kubek i pójdzie.
Nie!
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 Walnie, wa, walnie kaczkę, walnie kaczkę.
Nie!
Nie, nie, kurwa, nie!
Nie! Nie, zadzwońcie do niego, żeby tego nie robił.
Nie!
Nie no, zostaw go, no nie gra.
Nie, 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 nie mów mu, zostaw eksperyment społeczny.
Nie, nie, czy kacz...
<laughs> Karolek, eksperyment społeczny.
Czy,
Kaka za
Dzień siedemset czterdziesty ósmy, zebrałem wszystko, koledzy dalej nie żyją.
czy, czy Karol okaże się kretem?
Ej, no odezwij się.
Dobra, chłopaki, mogę to napisać już. Nie! On zrobi to, zrobi, ale nikogo nie zrespi.
Tysiąc złotych podatku. Nie no, wy... Nie, nie, nie.
Ja pierd...
Dobra.
I koniec. Nikogo nie zrespił.
Trochę pieniążków będzie, ale to nic.
Super, pieniążki!
Ale to nic.
Trochę pieniążków będzie, ale to nic!
Zrobiłem to dla ciebie. Zrobiłem to sam. Idę was szukać.
Teraz.
<laughs>
Teraz.
Ja...
Dobra, czekamy, czekamy.
Karol do mnie pisze, e, żyjecie? Kurwa.
<laughs> No nie mogę, widzowie,
<laughs> Czekaj, stoi, stoi,
Ja.
trzymajcie mnie.
czekaj.
Ty, on do mnie dzwoni! <laughs> Patrzcie, widzowie! Ja wie... Ja! Ej, odbierasz od niego czy nie? Nie odbieram, nie odbieram.
Odbierz, spytaj co tam, spytaj.
Nie, nie!
Nie odbieram, nie odbieram.
Nie odbieraj. Ja napisałem mu, a jak
O, dobra.
Nie no, zesram się ze strachu zaraz.
myślisz?
Dobra, czekaj, czekaj. Dobrze, Puzon powiedział, czekaj.
Karol, uwaga, uwaga, Karol tam ciśnienie sto sześćdziesiąt.
Czekaj, czekaj.
No halo! Ha.
Halo.
Wy żyjecie?
Nie.
Nie żyjecie?
Nie, a jak myślisz?
No to czemu mi ku... na Discordzie nie powiedzieliście, ja zbieram piętnaście tysięcy tam jak debil. Dobra, to będę z tobą na Messengerze, stój.
Dobra, cześć.
Nie, stój! Kurwa mać.
Ja co ci...
To już wiem, że jest przejebane. O skurwys.
<laughs> Ale jaja.
Ej, czy ja mam tam iść?
I wraca w to miejsce, nie!
Pierdolę, tak dobrze było.
Nie, idź tu!
Kurwa będzie.
Co będzie?
Jest, jest, jest puchar.
Kur...
I co, on będzie teraz z tym chodził?
Za sześćset?
Ja
I
Nie.
pierdolę.
rozpał.
Dobra, nie mam to.
No idzie do Velara siódmy raz!
Gdzie jest trzeci?
Stary, jak on się we własnym domu nie gubi!
Gdzie jest trzeci do kurwy nędzy?
Jak on się we
Ja.
Taki czołg znalazłem.
własnym domu nie gubi! Mówiłem, że będzie chciał wsiąść znowu!
Siedzieć. Tu można biały można wejść.
Ja.
Nie, o kur... Kto się patrzy?
Jest.
A moja po prawej.
Nikogo nie widzę. Co jest kurwa?
Nie widzi mojej głowy, widzi?
Ej.
Widzi.
Po co on idzie?
Czekaj, bo ja muszę wrócić cię ożywić. Czekaj, stamina, stamina, stamina.
O Boże, on, on myśli, że może cię ożywić w statku, a jest dwa na trzy!
Gdzie to się kur... Respi. Tu mam się bać?
Tak to, tak to jest właśnie z tym niesłuchaniem.
A on do śmieci mnie wrzuca.
Odwróć się na nowo.
Odwróć się na nowo.
No to jest wazon za sześć.
Dobra, dobra, dobra. Jest git, jest git, jest git.
Jest git.
Dobra, ten czerwony. Przecież mu zaraz ten czerwony robi jumpscare'a na mordę, to sto procent.
Jest git. Gdzie jest trzeci?
No on jest wolny.
Który, którego można ominąć.
O, jest głowa Krychy.
Opa, moją głowę znalazł.
Jest krycha! Jest krycha!
I z tą głową, jak nie wiem, gdzie go odrodzić.
No jak nie był tylko w jednym miejscu jeszcze? W lewo!
Dobra, on tu ma dziesięć koła!
A ty potem gdzie umarłeś?
dziesięć koła ma!
Bierz ten puchar dla geja Iwana.
No i puchar.
Ej,
jedenaście.
Gejem.
śmieć!
Top dziesięć gejów,
O,
Ej, kurwa, on tu
kurwa.
idzie, idzie gruby, idzie gruby, idzie
przejdzie. On tu przejdzie.
Ej!
za ścianą gruby chyba.
O kurwa.
Jest, po co on do niego biegnie?
Spierdalaj.
Aha, dobry, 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 no.
Czemu ty nie wybuchasz?
Go, łapie go, łapie go, łapie go, bo idzie, bo słyszy
Koniec!
Pana dzi...
go.
Ty prze, przeleciał. Koniec!
Ale przy...
Złapię go zaraz w pole, zaraz go...
O kur...
Idzie zamiast kucnąć!
O kurwa, stamina.
Go cały czas przecież.
O kurde.
Dalej, kaczko, bo mnie zdradzisz.
Chowaj się, chowaj się.
Się przejebał jeszcze przy wrogu.
Nie, kurwa, nie. Nie widzisz mnie. Widzisz? Nie widzisz.
No po co on gada?
Widzisz? Nie, ja nie widzisz.
Po co on gada?
Nie, kurwa. O kurwa, nie! Nie!
Ja, no ale nie wierzę w to.
Twój mózg tego nie ogarnia. Kur...
On żyje.
pięćdziesiąt H P.
Żyje.
Żyje.
Niech zamknie mordę, po co on się odzywa?
Ty kurwo bita.
On pobiegł do Walaja! On pobiegł do Walaja!
Ty!
Nie, nie wierzę, nie, nie on, on...
Już biegnie.
O, kaczka to, to.
Nie no dobra. Ale. O kur... O kurwa. Dobra, dobra.
Ej! To jest czerwony!
O, duży, duży, duży!
O kurwa.
Kaczka się wyłączyła, kaczka się wyłączyła.
Dobra, chłopaki, chcę się kur...
On ma, ma więcej farta niż rozumu, naprawdę.
pożegnać. Samotnie. Chyba że tu się wchodzi. Jak tu się wchodzi, to się
Naprawdę.
Nie, o kurwa,
rozje.
Tu jest to samo!
dusz.
On
Nie.
Roz się przysięgam.
robił, nie umiem pamiętać.
Żegnajcie w
Ej, on nie, on nie wie, on nie wie. On nie wie.
Tylko... Po dźwięk wydaje, po co on dźwięk wydaje?
O kur...
No niech kucnie w rogu!
Bo on chce na, na, na górę.
Ale mi... O
Nie no, on jest... On, nie.
Jak on to przeszedł?
Nie, nie!
O debil, kurwa.
Nie, nie wierzę w to.
Nie no, to jest G G. G G, tu naprawdę nie ma żadnego wejścia.
O, idzie.
Nic
Nie, Velar!
tu kurwa nie ma.
Nie, nie, nie!
Velar!
Ja pier...
A tu będzie ufoludek.
Dobra, zajeb... zajebiście jest.
Będzie, no.
No to jest dziś ufoludek, no.
Ty, zajebiście jest w sumie, tak serio.
Gdzie jest jeb...
O, no i gada.
No ty śmieciu.
I, i gada, i gada, idzie, idzie i gada!
Chowaj! Chowaj się pod stół! Debil.
Ty
Nie no, nie wierzę, nie
O, koniec. Kodet. Już
G
wierzę, nie no,
koniec.
G!
nie.
Koniec, bo pięćdziesiąt H P zabiera.
G G, kur... Pomścicie mnie kiedyś w piekle. Chuj z tą grą. Repo zjepo, kur...
Żyje! Nie.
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 Kurde!
Ja!
Jaka dzielna walka!
Ja, dziewięćdziesiąt pięć. Ale
Ja...
Ej, nie, najlepsza ze świata to był dwudziesty ósmy do kurde tego autka, co nie?
komentarz masz dojebany, nie? Do Velara, no, do Velara. To już Velar nazwany był.
Lara wracał!
Co do
Walka!
Ja.
Velara? Co do Velara?
To, to był Velar!
Dobra, wracałeś!
A Velar, kurwa, dobra.
Kurde, gąsienica.
To ej, to z, chociaż dajcie mi wygrać za to.
Walka!
No.
Kurde. Kto zginął?
A, no i...
O!
O kur... Jeba... Co czemu? Dobra, dead. Ja pierdzielę.
Gdzie jest Karol? O, dobra, jest Karol.
O.
Wygrałem.
Ej, wy mnie tak żeście
<laughs>
Trzynaście, szkielet idzie ze mną.
strollowali, że ja nie wiedziałem, czy ja offline nie gram.
Nie idzie. <laughs>